Nie żyją dwaj strażacy, którzy zaginęli podczas nocnej akcji gaszenia pożaru kamienicy w Poznaniu. Informację chwilę przed południem przekazał w mediach społecznościowych premier Donald Tusk. Dwaj strażacy od wielu godzin byli poszukiwani przez specjalistyczne służby, które pojawiły się na miejscu zdarzenia. Budynek wskutek pożaru i eksplozji został bardzo poważnie zniszczony. Konieczna była stabilizacja do bezpiecznego przeszukania terenu. Niestety właśnie potwierdził się najgorszy scenariusz. Dwaj strażacy, zaginieni podczas akcji gaszenia pożaru w Poznaniu, nie żyją. Tragiczną informację przekazał chwilę przed godziną dwunastą w mediach społecznościowych premier Donald Tusk. Dwóch strażaków zginęło dzisiaj w trakcie akcji gaśniczej w Poznaniu. Cześć ich pamięci. To prawdziwi bohaterowie naszych czasów. Rodziny ofiar otoczone zostaną opieką państwa, napisał Donald Tusk. Dwóch strażaków zginęło dzisiaj w trakcie akcji gaśniczej w Poznaniu. Cześć ich pamięci. To prawdziwi bohaterowie naszych czasów. Rodziny ofiar otoczone zostaną opieką państwa. Strażacy prowadzili rozpoznanie w piwnicy budynku, gdy nagle doszło do wybuchu. Zastępca komendanta głównego P S P nadbryg Józef Galica przekazał, że eksplozje najprawdopodobniej były dwie. W trakcie prowadzonego rozpoznania nastąpił dla nikogo tutaj nieoczekiwany wybuch. Prawdopodobnie były to dwa wybuchy. I najprawdopodobniej doszło do nieszczęścia. Mamy jedenaście rannych strażaków, w dalszym ciągu poszukujemy jeszcze dwóch strażaków. Nie znamy do końca ich losu, mówił podczas porannej konferencji prasowej. Dodatkowo poinformował, że w budynku kamienicy runęły wszystkie stropy. Wszystkie stropy runęły, ściany na bardzo długich odległościach nie są niczym związane. Wszystko to może runąć, mówił Galica. Rzecznik prasowy komendanta głównego P S P S T, Bryg Karol Kieszkowski mówił, że jeszcze na początku akcji był kontakt z dwoma zaginionymi strażakami, który wkrótce się urwał. Ratownicy ręcznie odgruzowywali drewniane belki, które spadły po zawaleniu stropów. Eksplozja spowodowała, że zawaliły się trzy kondygnacje. W nocy z soboty na niedzielę w Poznaniu przy ulicy Kraszewskiego doszło do pożaru kamienicy. W działania gaśnicze zaangażowanych jest sto strażaków oraz dwa sześć pojazdów ratowniczych. pic kropka twitter kropka com slash r osiemdziesiąt sześćdziesiąt pięć w cztery Pożar wybuchł ok. Północy w kamienicy przy ulicy Kraszewskiego. Poszkodowanych zostało czternaście osób, w tym jedenaście strażaków. Życiu rannych nie zagraża niebezpieczeństwo. Zostali przewiezieni do szpitala. Wiadomo, że siła eksplozji była ogromna. Według relacji świadków zdarzenia, strażacy zostali odrzuceni przez podmuchy ognia.
Wskutek wybuchu uszkodzone zostały również szyby wozów strażackich i okoliczne witryny sklepowe. Specjalistyczne grupy poszukiwawczo-ratownicze z Poznania i Łodzi nad ranem pojawiły się na miejscu zdarzenia, gdzie stabilizowały budynek, aby można było bezpiecznie przeszukać gruzowisko. Ministerstwo Spraw Wewnętrznych i Administracji poinformowało, że o godzinie dwunastej trzydzieści odbędzie się briefing prasowy z udziałem wiceszefa M S W I A, wojewody wielkopolskiego, prezydenta Poznania, zastępcy komendanta głównego P S P i zastępcy komendanta głównego Polskiej Policji. Trwa dogaszanie pożaru kamienicy w Poznaniu przy ulicy Kraszewskiego. Na miejsce zdarzenia udał się wiceminister Wiesław Leśniakiewicz. Na godzinę dwunastą trzydzieści zaplanowany jest briefing prasowy z udziałem wiceszefa M S W I A, wojewody wielkopolskiego, prezydenta Poznania Jacek Jaskowiak.